Znajdujemy się w Domu Pomocy Społecznej w Janowicach Wielkich. W dniu dzisiejszym organizowane są ćwiczenia obiektowe w ramach operacyjnego rozpoznania rejonu chronionego. Założenie było następujące. Wybuchł pożar w budynku, jednym z budynków, gdzie są mieszkańcy, jak również są pomieszczenia magazynowe. Zapaliło się w magazynie. Zadaniem zarówno personelu, jak i straży pożarnej było po pierwsze praktyczne sprawdzenie instrukcji bezpieczeństwa pożarowego, czy to jest sprawa pracowników tutaj dyżurujących o tej porze, a drugie mobilność jednostek miejscowych i przyjazd i ćwiczenia zawodowej Straży Pożarnej, czyli jednostki ratowniczo-gaśniczej z Jeleniej Góry. Trzy zastępy z jednostki ratowniczo-gaśniczej nr 2 w Jeleniej Górze, samochód średni, ciężki oraz podnośnik oraz dwa samochody średnie z OSP Janowice Wielkie. W budynku znajdowało się 11 osób, zostały przed przyjazdem Straży Pożarnej ewakuowane, natomiast zadaniem straży było sprawdzenie pomieszczeń, oddymienie, no przede wszystkim ugaszenie pożaru w części magazynowej, co się udało. Również elementem było sprawdzenie zewnętrznej sieci hydrantowej. Jest sprawna, hydrant jest no, o odpowiedniej wydajności.